Hi Vivo, hi Vivers, welcome to my gang sale. Cześć widzowie, <laughs> powiedziałam po angielsku. Mamy do otwarcia dwa Ami Lucky Bloki. Tak. Pierwszy Lucky Block otworzymy go za chwilę. Musimy się spodziewać, co mamy do odebrania do choinki i co możemy skraftować. Bo odebraliśmy Lucky Bloki, oto z tego. O Jezu, to był 10. dzień. 13. dzień będzie coś w maszynie. Ale Lucky Block, ten świąteczny Lucky Block to będzie 25. Dobra. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Po 3 sekundach. 3, 2, 1. Great, miałam Algrande, naprawdę. Pokażę wam go w indeksie, ale go straciłam. Dobra, przewińmy sobie tu i zobaczmy Algrande. O, patrzcie. Nikt mi go nie dawał do indeksu. Zdobyłam go z admin Lucky Blocka. Six Seven zwykłego nie miałam, ale miałam diamentowego. Ale tu jest dużo. Wiem, straciłam go. Szkoda mi jest go. Dobra, to zacznijmy od tych ready Lucky Bloków. 3, 2, 1. Los Tortus. Dobra, sprzedałam go, bo Los Tortus może dla kogoś jest mocny, dla mnie nie. Dobra, zamknę bazę, bo Los Elis, Los Six Seven. Raz miałam Los Jump Jump Ditos, ale wolę Los Six Seven. Los Bombinos. Dla mnie Los Bombinos jest najgorszy. Co jeżeli gdybym same boskie wrzuciła? Zróbmy crafta z boskimi.
Dobra, robimy takiego craftika. Wśród świętego Mikołaja. Co ja bym mogła dostać z boskiego? Dobra. Chciała coś świątecznego, tylko nie tą lawakę. Bo lawaka jest chyba najsłabsza. Ja ją właśnie mam tutaj w bazie. To zróbmy craft samych boskich. Zobaczmy, czy ja mogę zrobić odrodzenia. Nie, jeszcze dużo mi brakuje do odrodzenia. Mam 12 szerifów. Co ja gdzie tego Tigrino wrzuciła? O, na lawakę bym miała mniej. No dobra, to podwyższmy sobie jeszcze jakieś boskie. Wrzućmy o tego tęczowego, o din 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 dula. Co mogła dostać? O to chodzi, mniej na lawaczkę. I wrzućmy Mateo. Dobra, to sam. Robimy Fuse'a. Fusek! Ile czekać muszę? Godzinę. Ciekawe, co dostanę, tylko nie tą lawakę. Właśnie tutaj ją mam. Dobra, widzowie. Potrzebujemy czegoś szkoło. No jak, to się zaprasza do Brookhaven. Nie, nie dołączamy. My tu, widzowie, też pomyślimy nad czymś. Nasz kukaracza. Dobra, widzowie. Wpadłem na taki plan. Wejdziemy na publika, na publika. Mi się trochę nudzi. To zróbmy tak, że wejdziemy na publika. Wylogujemy się z tego konta. XD. Dobra. Dobra, klikniemy więcej. Wyloguj. I tu się zalogujemy i tu nie będzie sami. To było Wenda.
Jakie było hasło? Sigma 1 1. Nie, złe hasło? Dobra, złe hasło. Więc może na jeszcze inne się spróbuję zalogować. Tak ja, czy nie zgłoście mnie, bo to nie jest moja wina. Six seven. O, zamiast weryfikacji, czyli jest botem. Dobra, a nie, dołączyłem. Nie, to było Wenda zapas tych X. Dobra, to wylogujemy się z tego konta. I dołączymy na moje konto. Nie, nie są. Wyloguj miło to. Dobra, widzowie, to się zalogujemy. Dobra, to się zanotujemy to hasło, bo to jest moje hasło. Do mojego zapasowego kończyka. No nie. Dobra, widzowie. Nie mogę odzyskać mojego konta. Możecie zobaczyć moje hasło. Dobra. Jesteśmy. To zanotuję sobie jeszcze hasło.
Dobra, zalogowałam się za moje drugie konto. To sobie odłożymy. I pójdziemy w Clash Royale, bo ja też będę miała do odebrania. W choince. Może dostanę coś dobrego. Ja dostałem Los Six Seven, to muszę to przemienić. Mi chyba dupa spadnie. Dobra. Dołączyliśmy na Nefplaye. Jakieś żarty ze mnie robicie. Idź kupić Lubini. A kupię tego Lubini. Kupię tego Lubini. I choinki tu niestety nie będzie. Myślisz, że taka głupia? Dobra. Ja... Luz, tung, tung, wiesz? Jak ukradniemy, będzie psami. Baleńkę. 7, 6, 5, 4. Dobra. Ja chcę mieć tego Luz, tego Tunges, widzowie. Cool.
Dobra. Będę go tak cały czas bić. Ja. Ja cię. Tam był los. Tuges. Kurde, dobra, wracamy sobie na moje stare konto. Bo już nic nie. Dobra, widzowie. To wróćmy na moje konto. O, wyjdź. Nie! Źle kliknęłam, widzowie. Loguj mimo to. Loguj się. Tym razem nie będę zapastych, tylko bo w sumie lepsze jest chyba moje te konto co zawsze, co nie, widzowie? No chyba tak. Akurat do mojego konta wam hasła nie pokażę, widzowie. Dobra. Dobra, widzowie, zalogowaliśmy się. Wbijmy się na nasi serwer. Niestety, widzowie, ale nie udało nam się nic zgarnąć.
Aha. Laka, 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 laka. Nie odzyskam. O, niestety, widzowie. Ale jeżeli podoba wam się film i jesteście już pewni, to zostawcie lajka i subskrypcję. To do zobaczenia!